I to twój krzyż. A może po prostu głupota. I, i naprawdę staramy się tego uczyć, również w posłudze uzdrowienia. Bo czasami, wiecie, ludzie bardzo naiwnie podchodzą też do tego. Yy, jasne, łaska Boża łaską Bożą, Bóg czyni rzeczy, które robi doskonale, ale my jesteśmy niedoskonałymi naczyniami, potrzebujemy współpracować z łaską. I czasami bywa tak, mamy bardzo wiele świadectw, gdzie ja wracam po dwóch latach, trzech latach, opowiadałem wam wczoraj i, i, i ludzie mówią, jesteśmy zdrowi cały czas, guza nie ma, tu jest problem, który był, już go nie ma i mamy badania, mamy też ostatnich parę badań też udokumentowanych y, guzów, które zniknęły. Kobieta miała guza dziesięć na piętnaście centymetrów. Zniknął od razu po modlitwie. Mamy na to papiery ze szpitala. My się śmialiśmy, taki mały meteoryt. dziesięć na piętnaście centymetrów. I jak sobie wyobrażasz, jak to się stało? Ciężko sobie wyobrazić, ale Bóg to zrobił. I czasami, wiecie, wracamy do ludzi i, i, i ktoś tam przyjdzie i powie, no, yy, ale jak to jest, Marcin, bo była dyskusja, uczysz o tym, jak utrzymać uzdrowienie. Przecież to, jak Pan Bóg zrobi, to już przecież jak Pan Bóg zrobi, to On zrobi. I są zarzuty, że komuś coś tam gdzieś wróciło albo... I zaczęliśmy pytać Boga, zaczęliśmy zadawać pytania. O co chodzi? I zobaczcie, jaki jest brak konsekwencji w tym przykład. Jest człowiek, który jest uzdrowiony, powiedzmy, z raka płuc. Palił pół życia, rak płuc, powiedzmy, zdiagnozowany, to jest przykład. Ludzie się modlą, człowiek jest uzdrowiony, ma to potwierdzone medycznie, jest zdrowy. I sobie myśli w swojej głowie, no to, to ja może w sumie zdrowy jestem, to po co mam fajki rzucać? Mija rok, drugi, trzeci, dostaje znowu tą diagnozę. I potem mówi, jaki Bóg? Bóg cię, ludzie przychodzą, Bóg cię uzdrowi, jakby Bóg cię uzdrowił, to byś w tym życiu problemu nie miał. I zaczynają się krytyk- krytykowanie posługujących, którzy się za niego modlili, krytyka całego ruchu charyzmatycznego. W ogóle Bóg, Bóg nie uzdrawia. A wina nie jest po żadnej z tych stron. Wina jest w człowieku, który nie umie odpowiedzialnie podejść do łaski, którą otrzymał. Rozumiecie to? Trzeba wziąć odpowiedzialność za rzeczy, które Bóg ci daje. Jeśli Bóg cię uwalnia z alkoholizmu, to nie chodź dalej z kolegami po imprezach wieczorami, bo cię w końcu podkusi. Trzeba myśleć. Więc jeśli Bóg daje nam łaskę, to daje nam również zaufanie. Zatroszcz się o to. I byłem któregoś normalnego dnia u mnie w Skierniewicach. To są takie dni, kiedy odpoczywam, kiedy zastanawiam się, jak wygląda życie bez posługi. I, i właśnie wtedy dbam o to, żeby wrócić trochę do siły, żeby trwać w modlitwie, bo pokusa jest taka, modliłeś się wczoraj do nocy, więc dzisiaj sobie odpuść i odpocznij. A ja wiem, że jeśli wtedy odpuszczam, to zwykle y, wpadam w grzech albo potyka mi się noga.
I słuchajcie, poszedłem na to spotkanie, znaczy poszedłem sobie do, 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 do restauracji, żeby coś zjeść, siedzę sobie i w pewnym momencie przychodzi jakiś chłopak o kuli. I ja tak sobie siedzę, nigdzie się nie spieszę. Siedzę w restauracji, przychodzi chłopak o kuli z dwoma kolegami. Tak patrzę na niego, jem tą zupę i mówię, nie, wczoraj miałem posługę. Mówię, bez sensu. Ale za moment przychodzi taka myśl do mojego serca. Kiedy ostatnio zrobiłeś coś dla Boga? Coś, co cię kosztuje, tylko dlatego, że Go kochasz. Taki prezent. Nie mam wielkiego poruszenia. Dlatego, że wiem, że Bogu sprawi to radość. I stwierdziłem, idę do Niego. Mówię, cześć, słuchaj, wiem, że czekasz na zupę. Ludzie pytają, jak, jak ewangelizować, jak podchodzić do nieznajomych. Podejdź tak, jakbyś chciał, żeby ktoś do ciebie podszedł. Nie udawaj nikogo. Mówię, cześć, wiem, że czekasz na zupę, ale ja wiesz, widzę, że masz problem, boli cię ta noga, no tak, boli mnie. A wiesz, mogę się pomodlić za ciebie, bo, bo wierzę, że Pan Bóg uzdrawia, czyni te rzeczy. A on mówi, no spoko, z kolegami. Widział, że młody jestem, jakoś tak chyba normalny, w miarę wyglądałem. I, i wiecie, położyłem rękę, zacząłem się modlić. On poczuł mrowienie na swojej nodze, coś się zaczęło dziać. Ból nie odszedł w stu procentach, ale coś się zaczęło, więc go pobłogosławiłem, pomodliłem się. Mówię, dobra, słuchaj, stary, nie przeszkadzam ci. Jedz sobie dalej, niech Pan Bóg cię błogosławi, zobaczysz na dniach różnicę, to wiedz, że to Pan Jezus. Amen. I wyszedłem stamtąd. I przychodzę za dwa tygodnie. Przychodzę za dwa tygodnie, jest znowu pustka, nikogo tam nie ma, ja siadam, podchodzę do y, kelnerki, do, do kobiety, która tam gdzieś obsługuje to wszystko i mówię, co tam y, chciałbym y, zamówić. A ona mówi, a kiedy wy macie te spotkania u was? A ja mówię, no tego i tego dnia co? Mówi, bo mnie tak ręka boli, ja nie mogę pracować od dwóch tygodni, nie mogę jej podnieść do góry, ja muszę wszystkich obsługiwać. I ja mówię, no to po co będziesz czekała na spotkanie? To ja się tu pomodlę, tylko zjem coś. Zjem i się pomodlę. Może być? On mówi, super. No i zaproponowała, bo zobaczyła. I, i siadam sobie tym przy stole, patrzę, jakiś kotlet wielki. Taki podwójny. Potem się okazało, że pani z kuchni też chciała, żeby się za nią modlić. <laughs> Pan błogosławi, to błogosławi. No i wiecie, ja już zjadłem, dałem radę, kładę na nią ręce, modlę się, Panie Jezu, w Twoje imię, niech przyjdzie uzdrowienie do tego ramienia, do tego barku, niech przyjdzie Twoja łaska i Twoja moc.
I e, zaczęliśmy się modlić, dwa razy się modliliśmy. Jej ramię zostało całkowite uzdrowione. Ból odszedł, zaczęła ruszać ręką we wszystkie strony bez bólu. I, i zobaczyliśmy e, Boga w akcji, zobaczyliśmy Bożą moc w codzienności. I do dzisiaj mamy kontakt, ona przychodzi, też tam różne osoby przychodzą później i się modlimy. Więc chciałbym wam podsumować to, co teraz powiedziałem <clears throat> dzisiaj. Jest ważne, byśmy kończąc to forum nie pomyśleli, że kończy się Boże działanie. Odwrotnie, zaczyna się Boże działanie. I <clears throat> potrzebujesz zadbać po pierwsze o życie <clears throat> modlitewne, o twoje życie osobiste z Bogiem. Potrzebujesz codziennie poświęcić sobie czas. Praktyczna wskazówka. Wstajesz rano i robisz sobie plan, w jakiej godzinie, do, te, do jakiej godziny się modlisz dzisiaj. Ja mam taką zasadę, bez czytania nie jem śniadania. To znaczy wstaję rano i zanim się nakarmię fizycznie, chcę chociaż przeczytać słowo. Nawet słowo na, na dziś. Po to, żeby pokazywać codziennie rano swojemu rozleniwionemu ciału, że Jezus jest pierwszy. Dyscyplinować się. I później chodzi o